Witajcie kochani. Dzisiejszy odcinek jest o szykowaniu przyczepy już na zimę. Słonko świeci, bardzo fajne, ciepło się zrobiło, aż przyszło mi do głowy taka myśl i chęć, żeby jeszcze gdzieś wyjechać, ale myślę, że to już nie będzie możliwe. I przyczepka do góry na stojaki, żeby opony się nie odkształcały. I zapraszam Was. Pierwsza rzecz, jaką zrobię, kasetę mam już wypróżnioną, jest pusta. I teraz muszę wziąć, odłączyć ten, tutaj jest taki korek gumowy. Muszę to wyciągnąć i żeby wyleciała woda ze spłuczki. Jak widzicie, tak, już końcówka, ale trzeba to w całości, żeby wyleciało. Tak, teraz jeszcze przy okazji wezmę, umyję i wyczyszczę z tych tutaj takich śmieci trochę. Najważniejsze jest dla mnie to, co ja robię. Mam tutaj w tej konewce płyn do zimowy do spryskiwaczy i naleję tam, mam tak litr, półtorej tam i wleję to całe, po to, żeby i przewody, i pompka czasami tam z wilgoci nie popękała w zimę, jak będą minusowe temperatury. Położyłem już tam pod przyczepą twardą deskę, żeby mi nic się tam nie zapadało w ziemię. Naszykowany mam stojak. Tak, tu już mam koło w powietrzu. Tam jest dość tak podstawione. Opuszczę to teraz, ewentualnie mała poprawka. Ale nie trzeba, bo między kołem a kamieniem jest prześwit. Więc tak, dźwigamy to z drugiej strony. Tu będę musiał chyba na dwa razy.
Bo te koło stało niżej na kamieniu, ale zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Tu brakuje centymetra. Tak, z tej strony robię to na dwa razy, bo tu przyczepka stała niżej i żeby ten stojak mi wszedł nie tu, ale z drugiej strony, no to muszę podnieść wyżej. W tej chwili już koło jest w powietrzu. Zobaczymy, czy jeszcze do góry pójdzie. Tak, tyle poszło. A tu? Dobra. Tu się zazębiło. Damy to jak najdalej. Super. Tak, koło w powietrzu. O to chodziło. Wszystko posprzątam. Wciągnę plandekę, tą co uszyłem pod spód, śledzie poprzybijam. Ta plandeka jest zrobiona i uszyta przed przedsionkiem, jak czasami by było mokro, czy deszcz by padał na wyjeździe. Ale bardzo mi się przydaje, choćby nawet do takich robót jak tu. Czas na kawkę, trzeba trochę odpocząć. Przyczepa już jest dźwignięta do góry. Koła w powietrzu, nie będą się odkształcać. No i kawka się robi. Ciasteczko, kawka. Odpoczywamy. Ale bierzemy się za chwilę za robotę dalej. Tak, rozłożymy teraz tą plandekę, która będzie pod przyczepą. Tak, a że jestem dzisiaj sam, to będę miał trochę trudniej, żeby to wciągnąć. Ale muszę sobie dać radę.
Po kawałku, po kawałku i wciągnę to jakoś. Plandeka już jest pod przyczepą. Teraz wezmę śledzie, poprzybijam to, żeby wiatr mi to nie pozawijał, nic nie porobił z tym. W tej chwili przyczepa już jest podniesiona na stojakach, plandeka poprzybijana, także mam połowę roboty z głowy. W tej chwili środek, przyszykowanie przyczepy na zimę w środku. Podstawowe sprawy. Otwieramy wszystkie szafki. Szafki otwieramy po to, żeby wszędzie powietrze dochodziło i żeby nie powstawała taka bańka wilgoci. A o co chodzi z materacami? Otóż jak jest już minus ileś i jest zimno na dworze i zimno jednakowo jest w środku w przyczepie i nagle poprawia się pogoda, to na zewnątrz robi się cieplej, ale w środku nadal jest zimno. I wtedy jest przy zmianie temperatury powstaje co? Para, czyli powstaje na ściankach czy gdziekolwiek indziej taka choćby wilgoć. I dlatego ja odsuwam te materace zawsze od ściany. Jak przyjeżdżam zimą, sprawdzam, zawsze wszystko jest ok. Na tych dwóch siedzeniach też odsuwam to od ściany, żeby wilgoć nie powstała między ścianą i materacami. Tak samo drzwi od łazienki i drzwi od szafy zawsze zostawiam otwarte. Te dwa piętrowe łóżka oczywiście wszystko odsłaniam, niepotrzebne rzeczy zabiorę do domu. Tak, jeżeli chodzi o te pochłaniacze wilgoci, to jeszcze nie nakładam tu, zawsze daję dwa na zimę. Jak już będzie 0 albo poniżej, to postawię jedno na tym stoliku, drugie tam, gdzie telewizor stoi teraz w tej chwili i one się sprawdzają i warto i polecam, żeby też używać w przyczepach czy w kamperach. No tak, zostało mi jeszcze tylko założyć blokadę Na koło. No, zawsze ją na zimę zakładam. Gotowe. Jakby chciał się ktoś połasić na moją przyczepkę, to nie wiem, w jaki sposób to otworzy. Pomimo że są sposoby, no ale zawsze to dłużej będzie trwało, zanim ukradnie. Mam nadzieję, że nie. Kochani, muszę powiedzieć, że przyczepa jest naszykowana na zimę. Cieszę się i dziękuję Wam za oglądanie, za łapeczki, chociaż niektórym ciężko jest kliknąć, a przecież za to się nic nie płaci. I do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się.